Witajcie kochani, pierwszego dnia po szczepieniu przeciwko COVID-19 szczepionką AstraZeneca. Zaszczepiłam się wczoraj i za chwilę opowiem Wam, jakie mam tego efekty. Ale zanim zacznę, przestrzegam Was, kochani, pamiętajcie, że pierwsze szczepienie nie pozostawia odporności. Poza tym, jeśli spotykacie się z kimś bliskim, znajomym, zaufanym, zakładajcie maseczki, jeżeli Wam na tych bliskich zależy. Dlatego, że nigdy nie wiemy, z kim ta koleżanka się spotykała, czy nie jeździła publicznymi środkami transportu, czy poza miejscem spotkania dochowywała tych obostrzeń sanitarnych typu dezynfekcja rąk, maseczka i tak dalej. Dlatego mówię, że moja kuzynka 60+ zaszczepiła się przeciwko COVID-19 i 24 kwietnia miała przyjąć drugą dawkę. Niestety od poniedziałku jest chora na COVID. Przeżywa to strasznie, no przeżywamy wszyscy, wiadomo. No i to jest efekt jej pobłażania, jej takiej pewności siebie, że no już prawie jest odporna. A to jest totalna bzdura. To tyle tematem wstępu. I teraz, moi drodzy, dostałam temperatury jako efekt poszczepienny i tak jak mówiłam, nie stosuję żadnych środków obniżających temperaturę ani przeciwbólowych. Nie powiem, nie było fajnie, ponieważ wiecie, jak jest wysoka temperatura, to są dreszcze, to jest łamanie w kościach. Tym bardziej, że mnie jeszcze, ja byłam przewiana przed szczepieniem, potwornie bolała mnie głowa, mam jak to się mówi, zapakowane zatoki i to były te dwie rzeczy naraz. O 19 już czułam, że coś się zaczyna dziać, wiecie, te chodzenie po kościach, że to chyba będzie temperatura. O 22 miałam 37 stopni, o 23 37,5, a o północy obudziło mnie pragnienie, dyskomfort i temperatura 38. Później obudziłam się o 3:30 z tych samych powodów i miałam nadal 38, natomiast o 7 rano prawie 38. I cały dzień do popołudnia miałam prawie 38. W tej chwili jest godzina po 19, mam 37,1. Zobaczymy, jak to będzie dalej. W każdym razie trzymam się tego, żeby nie zbijać temperatury. Temperatura nie jest na tyle wysoka, żeby ją zbijać. Tak jak mówię, nie będę zabijać własnego wojska, które się grupuje, żeby walczyć z wrogiem. Zobaczymy, jaka będzie ta noc. Może wreszcie ją spokojnie prześpię.
To będzie druga noc po szczepieniu. Ale to mówię, nie bójcie się. I co się dowiedziałam? Dowiedziałam się, że ten znajomy, bliski, którego żona twierdziła, że miał 37 stopni, tak naprawdę miał 38 i zażywał te środki, ten paracetamol. Tak, paracetamol zażywał na obniżenie temperatury i obniżał ją do 37. Tak akurat ten zareagował na paracetamol. Tak to wyglądało. No ja nie chcę obniżać, zobaczymy, czy sama spadnie. Nie chcę obniżać temperatury przez najbliższe jeszcze 2 dni. Co jeszcze? No dzisiaj moja sąsiadka się zaszczepiła, także będziemy mieli wgląd w jej reakcję na szczepionkę. Zarówno jej mąż, jak i ona mają drugie szczepienie na czerwce. To tyle, moi kochani, na dziś. Jeżeli coś się będzie wydarzało nowego, będzie następny film, więc zachęcam do subskrypcji, żeby dostać powiadomienie o tym filmie. I tak myślę, że następny film, jeżeli nic się nie będzie działo, będzie tuż przed drugą dawką szczepionki. Nie zachęcam tymi filmami do szczepienia, ani nie neguję tych szczepień. Decyzja należy do Was samych. To jest tylko informacja, jak ja, zwyczajny człowiek, reaguję na daną szczepionkę. Po prostu, aby wiedzieć, o czym mówimy i czego dotyczy nasza decyzja. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.